Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Fortnite'a. No to co? Czas na grę, czas na relaks. Ja już od razu, bez zbędnego gadania, klikam graj, abyśmy mogli sobie fajnie dzisiaj pograć. Dobra, gra już nam się ładuje, no to w sumie korzystając z tej okazji, że tutaj gra nam się ładuje, to ja serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z dzwoneczkiem, słuchajcie, żeby oczywiście nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Fortnite'a, jak i z innych gierek. Jak i z drapek Lotto też serdecznie polecam. Co nam zacięła? O, jest, już chciałem, <laughs> już w panikę wpadłem. Mówię, co jest? Nic się nie dzieje tutaj z tym ekranem ładowania. No dobra. O, teraz proszę, jak ładnie to skoczyło. Coś, wiecie, pierwsze włączenie gry, to zawsze ta pierwsza gra tak trochę może być skokowo. A czemu by nie? Tutaj sobie skoczymy i zobaczymy, jak tutaj na ten... Oczywiście polecimy na ten statek tych najeźdźców. Hehehe. Strzelają. Hahaha. Polecieliśmy po broń i proszę. I już mamy dzisiaj pierwszą likwidację. Na szczęście jest to przeciwnik komputerowy. Dzięki temu zakładam, że będzie nam troszkę łatwiej. Troszkę życia straciliśmy. Brat sobie weźmiemy. No i pięknie, jest też strzelba. O nie! Ładnie to tak z zaskoczenia nas brać.
Wypijemy na szybko oczywiście tą osłonkę. Nie pożałujemy sobie. No bo gdzieś tam ten wróg się czai jeszcze nas. Oj, nie mamy nawet jak przeładować już więcej broni. Co to było? Ale teraz ja zgapiłem. No. Co to ja mam takiego? Co to? Co to było? Słuchajcie, no nie mogłem trafić. <laughs> Tragedia, tragedia. W ogóle od razu klikamy dalej. Klikamy w gotowości. O ja, tak ładnie nam się zaczęło, a skończyło tak nieciekawie. W sumie było łatwo, tak? Bo zasadniczo ta postać jakoś tam specjalnie nie stawiała wielkiego oporu, a jednak gdzieś tam ten opór ewidentnie był, tak? No bo nam się nie udało. No ale mam nadzieję, że teraz już pójdzie nam o wiele lepiej. Wiadomo, nie jestem żadnym tutaj e-sportowcem, ja wiele razy mówię, to jest czysto relaks, zabawa. Więc nie <laughs> można tutaj się spodziewać u mnie jakiejś gry, no, wysokich lotów. No, jak to uzna oczywiście, tak? Ale na pewno to nie będzie żadne takie e-sportowe jakieś granie, że tutaj na punkty, na ilość, nie wiem, po 20-30 likwidacji. Nie wiem, ile ci e-sportowcy są w stanie. Na pewno o wiele więcej niż ja. A my teraz się... A to spróbujmy tutaj. W ostatnim odcinku tutaj byliśmy. A my i znowu sobie polecimy. I zobaczymy, jak to pójdzie nam teraz. Ale standardowo zaczniemy od tego statku. Spróbujemy zgarnąć tutaj jakieś ciekawe rzeczy. Chociaż wiemy, że gdzieś tam na dole właśnie jest też akcja. I proszę, już tutaj na tym ogonie, nie wiem, tak to nazwę, nie wiem, jak to fachowo <laughs> powinienem nazwać. Nie wiem, jak fachowo się nazywa to miejsce w statkach kosmicznych. Ale mamy już pierwszą broń.
Uuu, już tu jest skrzynka otwarta. Tu kolejna, ktoś tak szybki był. No dobra, no być może. U! A no był! O ja! Co to dzisiaj? Co to za dzisiaj dzień faili? No dobra, jeszcze raz oczywiście zagramy. Też zagramy, myślę, ostatni raz. No jak nam pójdzie, tak nam pójdzie teraz. Chociaż mam nadzieję, że no nie pójdzie tam tak jak za pierwszym i drugim razem. Ale ewidentnie tutaj jest jakaś postać, no w mojej ocenie bardzo dobra, tak szybko zgarnęła te kluczowe, jakieś najważniejsze te skrzynie i już po prostu no ten strzał w głowę pierwszy był wręcz kapitalny, tak totalnie nie miałem pojęcia, co się dzieje, po prostu poczułem strzał. No i też praktycznie, jak tak powiem, w dwóch ruchach no nas zlikwidował. No to gdzie? No to tu. Nie będziemy daleko latać. Bo po co? Bo po co tak daleko latać? 3, 2, 1, słuchajcie, lecimy! Oczywiście dziękujemy kierowcy autobusa. No, standardowo spodobało mi się, nie ukrywam, spodobało mi się ten statek kosmiczny. Tych najeźdźców, tak, tych złowrogich najeźdźców. Tu nic nie ma. No, tam tylko mała apteczka. Okej, mamy pistolet. Lepszy pistolet niż nic. I wiemy, że tam jest przeciwnik się czai, tak? Już jakieś strzały nawet są. Dzień dobry, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. <laughs> To już kolejny, nie, ja amunicji nie mam. No dobra, chodźcie teraz. <laughs> Uuu.
Oj, mamy likwidację, udało nam się. Wypijmy może tą osłonę. Zdecydowanie, bo tu za chwilę jeszcze nas bot zlikwiduje, a tego byśmy nie chcieli, tak żeby nas gracz komputerowy tutaj pokonał. Dobra, i na pewno sobie weźmiemy tutaj ten karabinek. Takie ładne, o. Czemu to takie złote jest? To nie wiem. No dobra, chyba mamy najfajniejsze. Tutaj broń już zgarnięte. Przeładujmy. Dobra, rozejrzyjmy się, gdzie tu jakieś jeszcze dobre rzeczy mogą być. Weźmiemy sobie apteczkę. O, tam jest. No tamten to od razu wiedział, nie? A ja się rozglądam. Weźmiemy sobie, chociaż mi się wydaje, że wyrzucimy ją przy jakiejś okazji lepszej broni. Bo za bardzo z tej rakietnicy specjalnie nawet nie potrafię strzelać, przyznaję się oczywiście bez winy, bez bicia, ojej, bez winy, no jakaś ta wina jest, jakaś ta wina, Michu, jest. Okej, i tu jeszcze w dół. O, tu jeszcze jest jakaś fajna skrzynia. Wezmę to sobie. Co tam? I wyrzucimy nawet może ten taki pistolet maszynowy. Albo faktycznie tak zrobimy, o. Że gdzieś tam ten pistolet maszynowy będzie. Ale głównie będziemy tutaj strzelać z tej krótkostrzelnej takiej broni. No i ma fajny celownik, tak? Proszę, kolejna skrzynia. Nic dobrego. Nic dobrego, nic ciekawego.
O, to mi się podoba. Duża osłona. Pijemy, pijemy. O ty! Gdzie ty jesteś? Ja tu sobie grzecznie piję drinka. A tu... No nie mów. Jaka sierota tego Michała, nie? No nie, i znowu do basenu wpadnę. A paliwo i tak się kończy. No dobra, no nie wiem, gdzieś tam nacelował, nacelował. Już pewno go tam nie ma. No dobra, myślę, że jedźmy gdzieś tam w stronę kręgu burzy. Bo tu już raczej nic ciekawego nie będzie. Poza może amunicją do strzelby. Dobra, bierę. I namówił. <laughs> O, pojedziemy do stacji, zatankujemy sobie. Albo i nie, bo ktoś wysadził wszystkie dystrybutory. A my se i tak zatankujemy. Simsy po prostu. I chodu! <laughs> Czy życie bez ryzyka? Życie na krawędzi. Jedziemy. O, legendarna. O, to trzeba otworzyć. Dobra, jedziemy. No to chyba tą krótkostrzelną, chyba się, albo tą krótkostrzelną, która by wypadało gdzieś tam na trójkę sobie ustawić. Żeby, wiecie, w razie W, jak ktoś będzie daleko, to taki półsnajperka się może nam przydać. Że my tu jesteśmy bezpieczni już.
Tylko szkoda, że nie widać żadnych przeciwników, tak? No przecież na tym ta gra polega, żeby likwidować przeciwników, by walczyć z nimi. Tak właśnie, bo zawsze zakładam, że ktoś się czai tam. Bo to jest jedna z lepszych miejscówek. Oho, oho, oho. Ktoś się zdenerwował, słuchajcie. No i mamy likwidację. Udało nam się. Druga już likwidacja. Wypijmy sobie. Ja wiem, że to tylko 4, ale wypijmy sobie, bo będziemy nosić cały czas i tak te 6 tych mniejszych. No niestety auto nam się zniszczyło. Ale to nic, znajdziemy sobie nowe. Znajdziemy sobie nowe. No dobra. Akurat przy tym to wolę taką tą fontannę. O, jakbym jakieś strzały tutaj słyszał. O, tu nawet patrzcie, tu jakby nikogo nie było. No i fontanna obfitości. Piękne rzeczy tutaj są. No dobra, ale my już idźmy powolutku w stronę kręgu burzy. Oko burzy zmniejsza się. No, dzięki za informację. Naprawdę może się taka <laughs> informacja przydać, chociaż ja i tak się zagapię, co nie? Jest blokadę. Blokadę założyli. Gdzie w drzewo? No jedziemy, gdzieś tam jest jeszcze przecież 21 przeciwników. Dzień dobry, jest ktoś w domu? Ktoś tu chatę rozwalił.
Podpali się czy nie podpali? Czemu się nie podpaliła? Wiecie, że ja zapalony piroman. O właśnie. Ło, a! O ty! I myślałem, że to <laughs> człowiek, ale tam ktoś do nas strzelał. Dokładnie, ty. I mamy likwidację. O proszę, to koronaż króla pokonaliśmy. Proszę, mamy farta. W poprzednim odcinku również pokonaliśmy króla. Bardzo fajnie, dobrze. Tutaj zużyjmy apteczkę. Pewno nie powinienem tak na widoku, nie? <laughs> No dobra, już się zdarzyło. Ale o mało to moje zamiłowanie do piromaństwa to by mnie nie zabiło, tak? No bo jak ty zaczął strzelać, tu ogień z tej strony, co się działo? Oj, było duże ryzyko, <laughs> że zaraz byśmy zakończyli ten odcinek, a tak to jeszcze cały czas jesteśmy w grze. Jeszcze myk osłonkę, teraz przeładować wszystko i jedziemy dalej. Coś tu jest. No chodź, wracaj, tchórzu! No my jesteśmy niestety na piechotę. O proszę, tutaj ostra walka się toczy. Spróbuję się tutaj włączyć. No proszę, <laughs> o, jak nam dzisiaj idzie teraz ładnie. O ja! No ale szło nam bardzo ładnie. 8. miejsce. Te dwa <laughs> pierwsze były wręcz tragiczne. A teraz proszę, jak pięknie. No, co prawda straciliśmy w końcu tą koronę, ale mieliśmy tak, mieliśmy i koronę, I mieliśmy, ile? Wcale nie tak mało, 4 likwidacje, no i ogólnie zajęliśmy 8. miejsce, więc poszło nam całkiem, naprawdę całkiem nieźle. Ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, że byliście tutaj ze mną, że razem sobie pograliśmy. Ja ze swojej strony zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku razem z dzwoneczkiem, dania łapeczkę w górę, jakiś komentarz pod filmem jest bardzo mile widziany. Ja już was dzisiaj dłużej nie zatrzymuję. No i do usłyszenia. Cześć!